Panie starosto, bardzo cieszy nas fakt, że mieszkańcy powiatu żywieckiego mogą korzystać z diagnostyki medycznej na terenie Żywca. Jesteśmy już po pełnym miesiącu użytkowania diagnostyki. Czas na krótkie podsumowanie.
Poprosiłem pana dyrektora Ibraszka, żeby przysłał mi takie zestawienie. Ponad trzysta badań rezonansu, trzysta czterdzieści jeden o ile pamiętam, prawie trzysta badań tomografu. Oczywiście mówimy o tych badaniach związanych z, ze skierowaniami skierowanych do mieszkańców powiatu żywieckiego. Więc to myślę, no, jest bardzo dobra wiadomość. trzystu pacjentów zapisanych w kolejce do rezonansu, porównywalna ilość, jeżeli chodzi o tomograf. No i myślę, że bardzo dobra wiadomość, nie mamy takich danych, bo szpital tego nie przeprowadzał wcześniej, tych badań, ale ja pamiętam, że kolejki były na poziomie czterech, pięciu miesięcy. Natomiast y, oczekiwanie na badanie w tej chwili w naszej, w naszej diagnostyce jest maksymalnie trzy tygodnie. Czyli pacjent, który przyjdzie ze skierowaniem w tym czasie, powiedzmy początkiem listopada, pod koniec listopada już ma badanie. Także no, myślę, że to jasno i wyraźnie potwierdza, że te wszystkie działania, które podjęliśmy wspólnie z panem dyrektorem, to, że udało nam się zarejestrować i przystąpić do konkursu, były jak najbardziej potrzebne, no przede wszystkim dla pacjentów, dla mieszkańców, którzy na terenie powiatu w Żywcu mogą te, po prostu te badania sobie zrobić.
Przypomnijmy, jaka droga prowadziła do tego, żeby ta diagnostyka w Żywcu się pojawiła.
No, droga, droga była troszkę wyboista, bo y, zaczęło się od tego, że y, firma, która wykonywała nam te usługi, no po prostu wypowiedziała umowę i ta umowa się kończyła y, ostatniego sierpnia, y, ostatniego lipca, przepraszam. No i wszelkie próby przekonania firmy, żeby została, nie pomogły. Mieliśmy kilka możliwości, albo poszukiwanie firmy, która by ją zastąpiła, ogłoszenie przetargu, albo właśnie próbę stworzenia jakby własnej, własnej, własnej diagnostyki. Myślę, że wybraliśmy to drugie rozwiązanie, trudniejsze, ale, ale teraz patrząc właśnie z perspektywy tych wszystkich danych, myślę, że bardzo zasadne. I oczywiście tu nie mogę złego słowa powiedzieć, jeżeli chodzi o firmę Helimed, bo gdyby nie jej pomoc, gdyby nie sprzęt, który nam użyczyła, z którym mogliśmy wystąpić do, do konkursu, no to by się to nie udało. To, że zgodziła się, że była tak elastyczna, no to naprawdę bardzo nam pomogła i oczywiście to było uwarunkowane, że ten sprzęt musi być kupiony potem, no ale, ale summa summarum naprawdę się nam to opłacało.
I trudno mi się wypowiadać, bo rozliczenie za te badania jest dopiero tak naprawdę w pierwszym kwartale przyszłego roku, ale wydaje mi się, że jeżeli to nawet potem przeliczymy od strony finansowej, to taniej wyjdzie w tej chwili ta diagnostyka szpital niż w momencie, w którym płacił miesięczną opłatę za, dla firmy zewnętrznej. Także nie tylko korzyść dla pacjentów, którzy mają dostęp do tych badań, ale korzyść również finansowa dla szpitala.
Dziękuję bardzo.